Karol Linowski po gali West Fighting M M A piątej edycji w Gorzowie Wielkopolskim. Przed chwilą byliśmy świadkami no, zażartej walki twojego kolegi Arkadiusza Jędraczki z, z Wojciechem Januszem. Powiedz, czy ty uczestniczyłeś właśnie przy, w tym procesie przygotowań wspólnie z Arkadiuszem i wiesz, co nie zagrało twoim zdaniem?
Widziałem, co nie zagrało, ale nie uczestniczyłem w tym procesie przygotowawczym, ponieważ on poleciał do Tajlandii, tam się podszkalał, a wspólne sparingi dopiero toczyliśmy w Warszawie, w Warszawskim Centrum Atletyki. Właściwie to on trenował z kolegami w swojej kategorii wagowej, także w ogóle nie uczestniczyłem w tym procesie, także...
Mhm.
A jeżeli chodzi o to, co, co nie zagrało, to
Co nie zagrało w takim razie? No cardio między innymi w drugiej rundzie pod koniec.
myślę, że cardio to przede wszystkim.
I nie otworzył się na ciosy bardziej, żeby, myślę, tak, tak mi się wydaje, przepraszam, cię wszedłem w słowo, ale tak mógł się bardziej otworzyć, o tak bym powiedział, na te ataki.
Ja myślę, że przede wszystkim mógłby bardziej słuchać narożnika. Tak. Jeżeli chodzi o nasze rady, to jeżeli jak, je wykon- jak wykonywał nasze polecenia, to jeszcze jakoś to szło, ale jak już nie miał siły się ruszać, nie miał siły schodzić na prawo, zszedł na lewo, w tym momencie go przeciwnik sprowadził. Także jak gdyby się nas bardziej słuchał, to mogłoby to się inaczej potoczyć. Aczkolwiek walka była zażarta, bardzo męska i myślę, że publiczności się podobało, a to najważniejsze.
To jeszcze zapytam w kontekście twojej kariery, no bo przecież jest pas, który czeka do, na obronę. Marzec to był, to był ostatni moment, zresztą twój rywal Biegański tutaj, Biegański, dobrze mówię, Biegański, tak, był tutaj, także mogliście sobie tam pewnie wymienić przynajmniej się piątkami, no ale generalnie kiedy właśnie możemy spodziewać się e, twojej obrony?
Tak, tak, tak. Piąteczkę sobie przybiliśmy, chwilę pogadaliśmy jak koledzy, także tutaj między nami wszystko jest bardzo fajnie. Myślę, że nie, jeszcze nie raz się spotkamy, bo pracujemy dla tej samej federacji. A jeżeli chodzi o moje starty, to chwilowo powiedzmy są wstrzymane. Mam jeszcze ważniejsze rzeczy na głowie niż, niż te starty. Kolejna sprawa, miałem też udrażniane oddychanie, tak powiem, taka delikatna operacja pod narkozą. Na razie jeszcze to się goi, jeszcze nie przyniosło efektów. Na pewno jeżeli jak się trudno oddycha, to jest gorsza nocna regeneracja i najważniejsza sprawa, to od razu bym też się pochwalił.
Rodzina się powiększyła.
Tak, tutaj, tutaj pokażę.
Nieźle, nieźle.
Dwa, dwa dziki.
Od razu ten, od razu, że tak powiem, z dwururki.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak.
Bardzo fajnie się sprawdzam, albo przynajmniej próbuję się sprawdzić w roli ojca i też nie chcę, żeby to była taka robota na pół etatu. Także chciałbym się chwilowo przynajmniej temu poświęcić, aczkolwiek bardzo bym chciał jeszcze zawalczyć, obronić pasa, ale biorąc pod uwagę to wszystko, ciężko to pogodzić. Myślę, że niedługo jeszcze zobaczymy mnie w akcji, może nie w tym roku, ale na pewno w następnym. Ale mam, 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 mam nadzieję, że, że dałbym radę jeszcze w tym roku.
Dobrze, właśnie miałem zapytać.
W grudniu ma być organizowana jakaś gala. Intensywnie nad tym myślę. Aczkolwiek no, mam jeszcze te problemy z oddychaniem i to jest też duża przeszkoda.
Dobrze, bardzo dziękuję w takim razie za twój czas dzisiaj i do następnego.
Dziękuję bardzo.
Miejmy nadzieję, że jak najszybciej.
Do zobaczenia wkrótce.